Parsza Ki Tece. Gdy wyruszysz na wojnę przeciw wrogom twoim, a wyda ich wiekuisty Bóg twój w ręce twoje i zabierzesz z nich do niewoli, a zobaczysz między zabranymi niewiastę nadobnej postaci i rozmiłujesz się w niej i zechcesz pojąć ją sobie za żonę. Wtedy wprowadzisz ją do domu twego i niechaj ostrzyże głowę swą i obetnie paznokcie swoje. I zdejmie szatę niewoli swojej z siebie i zamieszka w domu twoim, opłakując ojca swego i matkę swą przez miesiąc czasu. Po czem możesz przyjść do niej i pojąć ją, aby została żoną twoją. A gdyby nie podobała ci się więcej, puścisz ją wedle woli swojej. Ale nie sprzedasz jej za pieniądze. Nie panuj nad nią za to, żeś zhańbił ją. Gdyby miał kto dwie żony, jednę kochaną, a drugą znienawidzoną. I urodziłyby mu synów, kochana i znienawidzona. A byłby syn pierworodny znienawidzonej. Wtedy rozdzielając między synów swoich to, co posiada, nie będzie mógł dać pierwszeństwa synowi ukochanej nad synem znienawidzonej, pierworodnym. Lecz pierworodnego syna znienawidzonej uzna, aby mu oddać część podwójną wszystkiego, co u niego się znajduje, ponieważ on pierwiastkiem siły jego. Jego jest prawo pierworodstwa. Jeżeli by miał kto syna rozpustnego i krnąbrnego, który by nie słuchał głosu ojca swego i głosu matki swojej, a karcili go, ale nie słucha ich. Wezmą go wtedy ojciec i matka jego i zaprowadzą do starszych miasta i do bramy miejsca swego. I powiedzą do starszych miasta swego: ten syn nasz rozpustny jest i krnąbrny, nie słucha głosu naszego, żarłok jest i opój. I ukamionują go wszyscy mieszkańcy miasta jego kamieniami na śmierć. I tak wyplenisz zło spośród siebie, a cały Izrael usłyszy i ulęknie się. A gdyby znalazł się na kim grzech śmiertelny, a stracony by został, a powiesiłbyś go na drzewie, niechaj nie przenocuje trup jego na drzewie, lecz pochować pochowasz go tegoż samego dnia, bo przekleństwem Bożem powieszony, a nie kalaj ziemi twojej, którą wiekuisty Bóg twój oddaje ci w posiadanie.
Nie będziesz spoglądał na wołu brata twego albo na owce jego zabłąkanych, a ociągał się od nich. Na powrót odprowadzisz je do brata twojego. A gdyby nie był bliskim brat twój, albo nie znałbyś go, zapędź je do domu swego i niechaj będą u ciebie, póki nie odszuka ich brat twój, a wtedy zwrócisz mu je. Tak też postąpisz z osłem jego, i tak postąpisz z szatą jego, i tak postąpisz z każdą zgubą brata twego, która by mu zaginęła, a znajdziesz ją, nie wolno ci się ociągać. Nie będziesz spoglądał na osła brata twego albo na woły jego, upadłych na drodze, a ociągał się od nich, podźwignij je razem z nim. Niech nie będzie strój mężczyzny na kobiecie i niechaj nie obłóczy się mężczyzna w szatę kobiety, gdyż ohydą wiekuistemu Bogu twojemu każdy, który to czyni. Gdyby się nadarzyło gniazdo ptasie przed tobą w drodze na jakimkolwiek drzewie, albo na ziemi, z pisklętami albo jajeczkami, a matka siedzi na pisklętach albo jajeczkach, nie zabieraj wtedy matki wraz z młodymi. Wolno puścisz matkę, a młode możesz zabrać sobie, aby dobrze ci się wiodło i abyś długo żył. Gdy zbudujesz dom nowy, zrobisz poręcz wokoło dachu twojego, abyś nie sprowadził krwi na dom twój, gdyby kto spadł z niego. Nie posiewaj winnicy twojej gatunkiem mieszanym, aby nie popadł świątyni plon, nasienie, któreś wysiał i urodzaj winnicy. Nie będziesz orał wołem i osłem razem. Nie odziejesz się w szaty mieszane z wełny i lnu razem. Sznurki porobisz sobie na czterech krajach okrycia twego, którem się okrywasz. Gdy pojmie kto żonę i pójdzie do niej i znienawidzi ją, a będzie zarzucał jej zmyślone rzeczy, rozpuści o niej złą wieść i powie: kobietę tę pojąłem, a zbliżywszy się do niej, nie znalazłem u niej dziewictwa. Wezmą tedy ojciec dziewczyny i matka jej i wyniosą oznaki dziewictwa dziewczyny owej przed starszych miasta do bramy. I powie ojciec dziewczyny do starszych: córkę moję oddałem mężowi temu za żonę, on zaś znienawidził ją. A oto zarzuca jej zmyślone rzeczy, mówiąc: nie znalazłem u córki twojej dziewictwa, ale oto oznaki dziewictwa córki mojej, i rozłożą szatę przed starszymi miasta. Wezmą wtedy starsi miasta męża tego i skarcą go. I skażą go na sto srebrników i oddadzą je ojcu dziewczyny, ponieważ rozpuścił złą wieść o dziewicy izraelskiej. Ona zaś pozostanie żoną jego. Nie będzie jej mógł rozwieść po wszystkie dni swoje.
Gdyby wszakże prawdą była rzecz ta, nie znalazły się oznaki dziewictwa u dziewczyny owej. Wtedy wywiodą dziewczynę ku drzwiom domu ojca jej i ukamionują ją mieszkańcy miasta jej kamieniami. I umrze za to, że dopuściła się haniebnego czynu w Izraelu, popełniwszy nierząd w domu ojca swego. I tak wyplenisz zło spośród siebie. Gdyby znaleziony był kto obcujący z kobietą zamężną, niechaj umrą oboje, i mężczyzna obcujący z kobietą, i kobieta. I wyplenisz zło z Izraela. Gdyby była panna, dziewica, zaręczona mężczyźnie, i napotkałby ją kto w mieście i obcował z nią. Wywiedziecie tedy oboje do bramy tego miasta i ukamionujesz ich kamieniami, aż umrą. Dziewczynę za to, że nie wołała w mieście. Mężczyznę za to, że zhańbił żonę bliźniego swego i wyplenisz zło spośród siebie. Jeżeli by wszakże na polu napotkał kto dziewicę zaręczoną, a porwawszy ją, obcował z nią, umrze wtedy mężczyzna, który obcował z nią, sam. Dziewczynie zaś nie uczynisz nic. Nie ciąży na dziewczynie grzech śmiertelny, bo jak gdyby kto powstał na bliźniego swego i zamordował go, tak i sprawa ta. Wszak na polu ją spotkał, mogła wołać dziewica zaręczona, ale nie było nikogo, który by ją ocalił. Gdyby też kto napotkał pannę dziewicę niezaręczoną, a porwałby ją i obcował z nią, a zastanąłby ich, da wtedy mężczyzna obcujący z nią, ojcu dziewczyny, pięćdziesiąt srebrników i będzie mu żoną, przeto, że ją zhańbił. Nie będzie jej mógł rozwieść po wszystkie dni swoje. Nie pojmie nikt żony ojca swego i nie odkryje poły ojca swego. Nie wnijdzie trzebieniec ani rzezaniec do zgromadzenia wiekuistego. Nie wnijdzie bękart do zgromadzenia wiekuistego, nawet dziesiąte pokolenie jego nie wnijdzie do zgromadzenia wiekuistego. Nie wnijdzie Ammonita i Moabita do zgromadzenia wiekuistego. Nawet dziesiąte pokolenie ich nie wnijdzie do zgromadzenia wiekuistego na wieki. Za to, że nie spotkali was z chlebem i wodą na drodze, gdyście szli z Micraim, i za to, że najęto przeciw tobie Bileama, syna Beora, z Petor w Aram Naharaim, aby cię przeklinał. Lecz nie chciał wiekuisty Bóg twój wysłuchać Bileama, a obrócił ci wiekuisty Bóg twój przekleństwo w błogosławieństwo, przeto, że umiłował cię wiekuisty Bóg twój. Nie szukaj pokoju ani dobra ich po wszystkie dni twoje na wieki. Nie pogardzaj Edomitą, bo on brat twój. Nie pogardzaj Micrejczykiem, boś przychodniem był na ziemi jego. Dzieci, które im się zrodzą w trzecim pokoleniu, mogą wnieść do zgromadzenia wiekuistego.
Gdy wyruszysz do obozu przeciw wrogom twoim, wystrzegaj się wszelkiej rzeczy szkodliwej. Jeżeli znajdzie się w pośród ciebie kto nieczysty z powodu przygody nocnej, niechaj wyjdzie poza obóz, a nie przychodzi do obozu. A ku wieczorowi wykąpie się w wodzie, po zachodzie zaś słońca może wrócić do obozu. Ustronie też będziesz miał poza obozem, gdziebyś mógł wychodzić na ustęp. I rydlik będziesz miał na rzemieniu, a gdy usiądziesz w ustępie, rozkopiesz nim i znowu zakryjesz nieczystość twoje. Gdyż wiekuisty Bóg twój chodzi w pośród obozu twojego, aby cię wybawiał i poddawał wrogi twoje tobie. Niech przeto będzie obóz twój święty, aby nie zobaczył u ciebie nic sromotnego, a nie odwrócił się od ciebie. Nie wydasz Panu niewolnika jego, jeżeli się schronił do ciebie od Pana swego. Z tobą niechaj zamieszka w pośród ciebie na tem miejscu, które sobie wybierze, w któremkolwiek z miast twoich, gdzie mu dogadza. Nie uciemiężaj go. Nie będzie nierządnicy z córek Izraela, ani będzie nierządnik z synów Izraela. Nie wnoś myta nierządnicy, ani ceny psa w dom wiekuistego Boga Twego wskutek jakiego bądź ślubu, bo wstrętem dla wiekuistego Boga Twego jedno i drugie. Nie dasz lichwy bratu twojemu, lichwy od pieniędzy, lichwy od żywności, lichwy od jakiejkolwiek rzeczy, którą się na lichwę oddaje. Cudzoziemcowi możesz lichwę dawać, ale bratu twemu nie dawaj lichwy, aby błogosławił ci wiekuisty Bóg twój we wszelkiem przedsięwzięciu rąk twoich na ziemi, do której wchodzisz, abyś ją posiadł. Gdybyś ślubował ślub wiekuistemu Bogu twojemu, nie omieszkaj go spełnić, gdyż poszukiwać go będzie wiekuisty Bóg twój od ciebie, a byłby grzech na tobie. Jeżeli zaś zaniechasz ślubować, nie będzie na tobie grzechu. Wyrzeczenia ust twoich przestrzegaj i spełniaj, jakoś ślubował wiekuistemu Bogu twojemu dobrowolnie, coś wypowiedział usty twojemi. Gdy wnijdziesz do winnicy bliźniego twego, możesz jeść jagody według upodobania twego dosyta, ale do naczynia twego nie kładź. Gdy wejdziesz w zboże bliźniego twego, możesz narwać kłosów ręką twoją, ale sierpa nie zapuszczaj w zboże bliźniego twego. Gdy pojmie kto żonę, a stanie się jej małżonkiem i zdarzy się, że nie znajdzie upodobania w oczach jego, ponieważ znalazł w niej co sprosnego, niech napisze jej list rozwodny i da w rękę jej, a puści ją z domu swego.
I wyjdzie ona z domu jego i pójdzie, i wyjdzie za męża drugiego. Jeżeli zaś znienawidzi ją ten mąż drugi i napisze jej list rozwodny i da w rękę jej i puści ją z domu swego, albo też umrze ów mąż drugi, który ją pojął sobie za żonę, nie może wtedy mąż jej pierwszy, który ją był puścił, powtórnie jej pojąć, aby mu była żoną, potem, gdy skażoną została, gdyż ohydą to przed wiekuistym. A nie kalaj ziemi, którą wiekuisty Bóg twój oddaje ci w posiadanie. Jeżeli się kto świeżo ożenił, niechaj nie wyruszy na wojnę i niechaj nie zwracają się do niego w jakiej bądź rzeczy. I swobodnym niech zostanie w domu swoim przez rok cały i rozwesela żonę swą, którą pojął. Nie weźmie nikt w zastaw żaren albo kamienia młyńskiego, gdyż życie bierze taki w zastaw. Jeżeli by zdybano człowieka, który ukradł kogokolwiek z braci swoich, z synów Izraela, i zapanował nad nim i sprzedał go, umrze wtedy złodziej taki i wyplenisz zło spośród siebie. Bądź przezornym wobec zarazy trądu, abyś przestrzegał ściśle i spełniał wszystko, co wskażą wam kapłani lewici, jaką przykazał im, starajcie się spełniać. Pamiętaj, co uczynił wiekuisty Bóg twój Miriamie na drodze, gdyście szli z Micraim. Gdy masz wierzytelność u bliźniego twojego, wierzytelność jakąkolwiek, nie wchodź do domu jego, aby brać zastaw od niego. Na ulicy pozostań. A człowiek, którego wierzycielem jesteś, wyniesie ci zastaw na ulicę. A jeżeli to człowiek biedny, nie kładź się z zastawem jego. Zwrócisz mu zastaw z zachodem słońca, aby się położył w odzieży swojej i pobłogosławił ci, a tobie poczytanem to będzie za zasługę przed wiekuistym Bogiem twoim. Nie skrzywdzisz najemnika, biednego i ubogiego z braci twoich, albo z cudzoziemców, którzy w kraju twoim, w bramach twoich. Tegoż dnia dasz mu zapłatę jego, a niechaj nie zajdzie nad tem słońce, gdyż biednym jest, a na tem pokłada on życie swoje, aby nie poskarżył się na ciebie przed wiekuistym, a nie był grzech na tobie. Nie poniosą śmierci ojcowie za dzieci, ani poniosą dzieci śmierć za ojców, każdy za występek swój śmierć poniesie. Nie naginaj prawa cudzoziemca, sieroty, ani weźmiesz w zastaw sukni wdowy. A pomnij, żeś niewolnikiem był w ziemi Micraim, a wyzwolił cię wiekuisty Bóg twój stamtąd, przeto nakazuję ci, abyś to uczynił.
Gdy będziesz zrzynał urzątek na polu twojem, a zapomnisz snop na polu, nie wracaj się, by go zabrać. Dla cudzoziemca, dla sieroty i wdowy niechaj zostanie, aby błogosławił ci wiekuisty Bóg twój w każdej sprawie rąk twoich. Gdy będziesz obijał oliwki twoje, nie przeglądaj gałązek za sobą, dla cudzoziemca, dla sieroty i wdowy niechaj zostanie. Gdy będziesz obierał winnice twoje, nie obieraj do szczętu za sobą. Dla cudzoziemca, dla sieroty i wdowy niechaj zostanie. A pomnij, żeś niewolnikiem był na ziemi Micraim, przeto nakazuję ci, abyś to uczynił. Gdyby wynikł spór między ludźmi, a przyszliby do sądu i rozsądzono by ich i uniewiniono sprawiedliwego, a skazano winnego. To jeżeli by zasłużył na skarcenie winny, niech go każe położyć sędzia i każe bić w obecności swojej odpowiednio do winy jego pod liczbą. Czterdzieści razów dać mu można, nie więcej, aby go nie bito zanadto, razami, bez miary, a nie poniżony był brat twój w oczach twoich. Nie zawieraj żuchwy wołu, gdy młoci. Gdy mieszkają bracia z połem, a umiera jeden z nich, nie mając potomstwa. Nie wyjdzie tedy żona zmarłego postronnie za męża obcego, brat męża jej przyjdzie do niej i pojmie ją sobie za żonę i połączy się z nią. A pierworodny, którego by zrodziła, zastąpi imię brata jego zmarłego, aby niezgładzonym było imię jego z Izraela. Gdyby wszakże nie chciał mąż ów pojąć bratowej swej, wnijdzie wtedy bratowa jego do bramy, przed starszych i oświadczy. Wzbrania się brat męża mojego utrwalić bratu swemu imię w Izraelu. Nie chce połączyć się ze mną. I zawezwą go starsi miasta jego i przemówią doń. Jeżeli przytem obstanie i powie, nie chcę jej pojąć. Przystąpi doń wtedy bratowa jego przed oczyma starszych, a zzuje trzewik z nogi jego i plunie przed nim w twarz i zawoła i powie, tak postępują z człowiekiem, który nie odbudowuje domu brata swojego. I nadanym mu będzie przydomek w Izraelu, dom bosego. Gdyby szamotali się z sobą mężczyźni, jeden z drugim, a przybiegłaby żona jednego, aby ocalić męża swego z ręki bijącego, a wyciągnąwszy rękę, pochwyciła za srom jego, utnij wtedy rękę jej, niechaj nie oszczędza oko twoje. Nie miej w worku twoim dwojakich ciężarków, większych i mniejszych.
Nie miej w domu twoim dwojakiej efy, większej i mniejszej. Wagę pełną i rzetelną mieć będziesz, efę pełną i rzetelną mieć będziesz, aby przedłużyły się dni twoje na ziemi, którą wiekuisty Bóg twój oddaje tobie. Gdyż wstrętem dla wiekuistego Boga twojego każdy, który to czyni, każdy spełniający bezprawie. Pomnij, co uczynił ci Amalek na drodze, gdyście wyszli z Micraim, jako cię napadł na drodze i pozabijał wszystkich ciągnących w nieładzie za tobą, gdyś znużony był i strudzony, a nie obawiaj się Boga. Gdy przeto uspokoi cię wiekuisty Bóg twój od wszystkich wrogów twoich wokoło na ziemi, którą wiekuisty Bóg twój oddaje ci w udziale, abyś ją posiadł, zgładzisz pamięć Amaleka spod nieba. Nie zapominaj.